Realizujemy wielką inwestycję na odcinku linii kolejowej od Będzina przez Sosnowiec, Katowice, Tychy, Pszczynę, Zabrzeg do granicy z Czechami w Zebrzydowicach. Wartość tej inwestycji to około siedem miliardów złotych. Rok temu rozpoczęliśmy pracę na linii kolejowej Tychy-Goczałkowice. W ramach tego zadania przebudowane będą perony na stacjach i przystankach Tychy, Żwaków, Kobiór, Piasek, Pszczyna i Goczałkowice. Przebudujemy około pięćdziesiąt kilometrów torów i sieci trakcyjnej, dzięki czemu pociągi będą mogły osiągać większą prędkość, towarowe do stu dwudziestu, a pasażerskie do stu sześćdziesięciu kilometrów na godzinę. W zakresie tego zadania jest siedemnaście obiektów inżynieryjnych oraz siedem przejazdów kolejowo-drogowych.
Mieszkańcy mogą już korzystać z nowo wybudowanego peronu numer jeden w miejscowości Goczałkowice. Trwają prace rozbiórkowe peronu numer dwa. Docelowo podróżni będą mogli korzystać w tej miejscowości z nowo budowanego przejścia podziemnego, co usprawni ruch pieszych w tej miejscowości. Perony zostaną wyposażone w tablice świetlne informujące podróżnych, w nowoczesne systemy rozgłoszeniowe, a także w stojaki rowerowe. Podobny peron został oddany w połowie października w miejscowości Piasek. Te perony zostały wyposażone w nowe estetyczne wiaty przystankowe wraz z wygodnymi ławkami, oparciami dla podróżnych, a także w jasne oświetlenie peronów. Od końca września pociągi poruszają się już po torach w nowym śladzie pomiędzy Pszczyną a Goczałkowicami. Do końca grudnia planowane są odbiory i oddanie do użytkowania przejazdów kolejowo-drogowych przy ulicy Dworcowej w miejscowości Piasek, przy ulicy Bieruńskiej w Pszczynie oraz przy ulicy Szkolnej w miejscowości Goczałkowice.
Aktualnie w ramach naszej inwestycji Lot D Zabrzeg-Zebrzydowice prowadzimy roboty budowlane na stacji Zebrzydowice, Chybie i Pruchna oraz na przyległych szlakach. Największym wyzwaniem jest budowa około trzy i pół kilometra nowego śladu linii kolejowej wraz z estakadą o długości ponad sześćset metrów. Dzięki temu osiągniemy prędkość sto sześćdziesiąt kilometrów na godzinę na całym odcinku zadania Lot D. Drugie duże wyzwanie inżynieryjne to budowa wiaduktu drogowego w ciągu ulicy Bielskiej w Chybiu, dzięki czemu podróżni otrzymają bezpieczne, bezkolizyjne skrzyżowanie linii kolejowej z drogą.
W tym roku zakończyliśmy pracę na pierwszym z odcinków na trasie od Będzina do granicy państwa pomiędzy Goczałkowicami Zdrojem, Czechowicami, Dziedzicami i Zabrzegiem. Efektem tych prac są przede wszystkim bezpieczniejsze przejazdy, wygodniejsze przejazdy dla pasażerów, zdecydowanie lepsze warunki przewozu towarów na tym odcinku. Podróżni zyskali możliwość przejazdów pomiędzy aglomeracją górnośląską a Beskidami i w drugą stronę pomiędzy Beskidami a Katowicami. Również dojazd do granicy państwa jest w tym momencie zdecydowanie łatwiejszy, bezpieczniejszy, przyjemniejszy dla pasażerów. Wartość tego projektu ostatecznie wyniosła miliard czterysta milionów złotych. Ostatnim z realizowanych odcinków na trasie pomiędzy Będzinem a granicą państwa na linii E sześćdziesiąt pięć jest odcinek pomiędzy Katowicami, Piotrowicami a Tychami. Projekt w tej chwili ma opracowany studium wykonalności. Trwa postępowanie przetargowe na wyłonienie wykonawcy prac projektowych.
Z początkiem grudnia wykonawca planuje rozpoczęcie prac budowlanych, co będzie związane z zamknięciem przejazdu kolejowo-drogowego. Kierowcy będą mogli kierować się na przejazdy kolejowo-drogowe na ulicy Katowickiej w Pszczynie, Bieruńskiej oraz na dwupoziomowy przejazd przy ulicy Bielskiej. Natomiast piesi w pierwszej fazie będą mogli korzystać z przejścia w ciągu ulic Męczenników Oświęcimskich, a następnie z przejścia tymczasowego, które będzie zlokalizowane w rejonie likwidowanego przejazdu w ciągu ulicy Męczenników Oświęcimskich.